O, dałem EV Comp na maksymalny. Powiem wam, coś to jednak daje. Bo chciałem się z powrotem wrócić wzdłuż tych wzgórz. Zapomniałem, że światło, które z nieba pada, może mi oświetlić las ten tutaj. Kurde, muszę się położyć. Zmęczony trochę, moi drodzy, jestem, ale bardzo chciałem tu przyjechać i nagrać dla was ten ciekawy, tajemniczy las, o którym niewiele wiedziałem kiedyś. Nie, bo jak tak nagrywam idąc w tą stronę, to inaczej się zupełnie las nagra. A tutaj jest jakaś chyba ścieżka. Ale nie chcę tam iść, bo no nie mam czasu na to, aczkolwiek kusi mnie, żeby sprawdzić, co tam jest. A, to tylko ławka. Kurde, sikać mi się chce, moi drodzy. Dobra, ptactwo tam se lata. Tymczasem ja muszę iść w stronę parkingu. Dużo się będę musiał nachodzić z powrotem, bo kawał drogi przeszedłem. Całe szczęście, że są tutaj takie miejsca, gdzie promienie słoneczne dostają się do lasu. Bardzo mnie denerwuje to złe oświetlenie nieba. Na szczęście jest tu dostatecznie jasno, abym przynajmniej ten fragment lasu mógł dla was nagrać. Nie jest źle. Nie jest źle, tylko tam będzie gorzej, jak przejdę przez tą część lasu. To chyba trochę bez sensu, abym tu nagrywał. Pozwólcie, że może wyłączę kamerę na chwilę i włączę, bo to nadaremne zapełnianie karty pamięci.